Matkę Bożą proszę o pomoc w dzisiejszym kazaniu. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen.
Sancte Michael Archangele, Sancte Joseph, Sancte Petre, Sancte Paule, Sancte Antonius, Sancte Casimiri de Princeps, Sancte Andrea Bobola, Sancte Pater Pio, Sancta Catarina Emmerich, Sancta Faustine. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Laudetur Jezus Chrystus. Moi kochani, usiądźcie wygodnie. Cały czas powoli lądujemy z naszymi kazaniami, kontemplacja o Boga Ojca. Są my już przy przedostatnim orędziu z tej bogatej tematyki o tajemnicy Boga Ojca. Rozważamy zagadnienie dosyć długie, bo to już były 3 konferencje na ten temat. Miłość wypełnia się w sprawiedliwości. Wczoraj kończyłem, Bóg Ojciec nam mówił, jednego czego pragnę, to posiąść was w wieczności. Bliskości pragnę, w której was pragnę, można osiągnąć już tylko jeden stopień więcej. Zjednoczenie. Dzisiaj piękne było wczytanie Pisma Świętego o Judzie, gdzie Bóg w brewiarzu, Bóg wyjaśnia, ja się nie zmieniam. Do starości cię będę tak kochał. Zapomniałem wziąć, miałem to, wkodowałem, że mam wziąć brewiarz dziś, by pokazać, że to jest w Starym Testamencie, taki niewinny tekst. Ja się, Judo, nie zmieniam. Do starości cię będę kochał. Chcę odczuwać was w moim wnętrzu. Kiedy staniecie się czyści, nieskalani, wprowadzę was na wieki do tego wnętrza, I tam zamieszkacie w moim boskim łonie, aby na wieki być moim potomstwem, świętym ludem, który wraz ze mną odbiera chwałę i króluje ponad wszystkim, co stworzyłem. Dowodem, jak nas Bóg Ojciec kocha, to jest podyktowanie przez Niego 5 modlitw za grzeszników. Ta ostatnia, piąta. O wyrwanie duszy diabłu, o duszy, która jest w grzechu ciężkim, w ostatniej chwili jej życia, jest niesłychanie potężna. Mówiłem wam o tym. Diabeł, urągając jednej z naszych rycerek, śmiał się. Po co ty to mówisz? Więc ona zaczęła się modlić. Powiem to księdzu Piotrowi, jaka to jest potężna modlitwa. Spróbuj mu tylko to powiedzieć. Kiedy usłyszałem to świadectwo, ponowiłem prośbę, żebyście ją 2 razy dziennie odmawiali. Rano przy pacierzu i wieczorem. 160 strona w naszym niezbędniku rycerskim. Niebotyczna miłość Boga. W ostatniej sekundzie otrzyma łaskę skruchy. Dzisiaj u Ojca Pio słyszeliście o owocach mszy świętej. Łaska Boża jest darem jednym z owoców mszy świętej. Dlatego niech żadnej mszy świętej nie będzie, komunii świętej, aby ona nie była w jakimś celu ofiarowana, czy za kogoś, czy w jakiejś sprawie, czy Matce Bożej oddawać. Przeze mnie i we mnie, mówi Bóg Ojciec, człowiek osiąga tę szczęśliwość w zjednoczeniu z moją naturą, gdzie będzie żyć ze mną, oddychać mną, słyszeć poprzez mnie i oglądać świat poprzez mnie. Jaka to będzie inna dzieci rzeczywistość. Dlatego z nieba widać tę, ci, co są w niebie, widzą naszą rzeczywistość, widzą naszą nieporadność. Widzą te próby walki dzieci. Oczyszczając was, moje dzieci, przygotuję was do tego zjednoczenia, jakie jest wam najwyższym celem, osiągnięcie którego przyniesie mi chwałę, a wam wieczną szczęśliwość. Nie dostanie się ciebie do nieba, a pójście do piekła jest porażką Boga, bo nie przyniesiesz mi chwały, mówi Bóg.
Tak więc na przestrzeni dziejów pisanych moją wszechmocną ręką objawiłem się wam w prawdzie, jaką jest moja miłość, wyłaniająca się w tajemnicy sprawiedliwości. Kiedy obnażyłem wam całą miłość, moje dzieło zostało dokonane. Dzieci, co to znaczy? Że świat się chyli ku zachodowi. Pani Agnieszka przyniosła mi brewiarz, więc dopowie wam to z dzisiejszego czytania Pisma Świętego brewiarzowego. Nieprawdopodobnie Bóg to wyjaśnia. U nas to już perfekcyjnie rozpracował i pokazał tą miłość. Z Księgi Izajasza, rozdział 46, czytanie jest brewiarzowe od 1 do 13. Posłuchajcie mnie, domu Jakuba i cała reszta domu Izraela, noszeni przeze mnie od urodzenia i piastowani do przyjścia na świat. Aż do waszej starości ja będę ten sam i aż do siwizny ja was podtrzymam. Ja tak czyniłem, ja nadal noszę, ja też podtrzymywam was i ocalę. To już wtedy przez Izajasza Bóg mówił o tym, co mamy w naszych orędziach. Natomiast to zdanie, kiedy obnażyłem wam całą moją miłość, moje dzieło zostało dokonane. Czyli dzień się chyli ku zachodowi. Bóg nie żartuje, że przyjdzie. Przestrogi nie będą wieczne. W tym jutrzejszym wieczornym lub niedzielnym kazaniu wam to pokażę, dzieci, to co dziś mi stanęło przed oczyma z pierwszego i drugiego tomu, to dzieci, to się w głowie nie mieści, jak Bóg to prowadzi. I tak jak moje dzieci powrócą do mego niebieskiego łona, tak miłość powróci do łona sprawiedliwości. Miłość przynosi sprawiedliwość.
Sprawiedliwość nadchodzi i dla prawych serca będzie chwilą chwały, ponieważ ten, kto posiada miłość, oczekuje sprawiedliwości. Dzieci, musi być rozliczenie. Te wszystkie przypowieści o Królestwie Bożym, to by Ewangelia była kłamstwem. Będzie tam płacz i zgrzytanie zębów. Bóg by kłamał, gdyby Ewangelia była interpretowana przez dzisiejszych teologów i duszpasterzy. Dla ludzi prawych serca to nadejście sprawiedliwości będzie chwilą prawdy. Sprawiedliwości obawia się ten, kto nie posiada miłości. Kto miłości nie poznał, nie chce również poznać sprawiedliwości. Jest to logiczne. O piękności niestworzona. Kto ciebie nie poznał, ten nic innego pragnąć nie może. Dlatego tyle jest asekuracji, tyle gdybań, tyle mówienia do was, że wszędzie jest szansa, jest ekumenizm, wszędzie się zbawicie, dzieci, to nie jest ważne, w co wierzysz, ale ważne jest co? Jak żyjesz. To kłamstwo jest powtarzane. Masoneria ongiś mówiła, my wam do kościoła wprowadzimy ekologię, a wyprowadzimy Boga. Dobrzy są. My wam wprowadzimy swojego Boga. Sprawiedliwości więc obawiają się ci, co nie posiadają miłości. Kto miłości nie poznał i nie chce również poznać sprawiedliwości. Miłości Jezusa musi się nauczyć wszyscy w czyśćcu, którzyście go tu odrzucili. Kluczem nadziei jest tylko co? Czy byłeś człowiekiem sumienia za życia, żeby się bez Boga doczepić do raju, do czyśćca, a tam poznać miłość.
Świat zapomniał, mówi Bóg Ojciec, że ten, który stworzył niebo i ziemię, jest sprawiedliwy i sprawiedliwość tę objawiał już wielokrotnie. Jezus Chrystus, mówi Bóg Ojciec, jest moim obliczem miłości, ale jest również obliczem mojej sprawiedliwości. I to zostało całkowicie zakryte przed współczesnym światem. Tu wypełnia się historia człowieka i historia Boga. Powiodłem was przez wszystkie czasy, abyście poznali moją prawdziwą istotę. W tym orędziu Bóg to pokazał i nam wyjaśniał, że żyjemy w epoce, gdzie Bóg pokazał siebie jako miłość. Ponad, już więcej, prawie 15 lat temu nasz wielki rodak Jan Paweł II nakreślił i chciał nam otworzyć oczy na problem jaki? Bóg jest miłością. Tylko oni to wszystko przekręcili. Ja jestem, który jestem. Bez początku i bez końca. Dlatego nie macie pojęcia, jakim wrzodem jesteśmy dla jednych i drugich w tej bitwie. Wypełniamy tylko swoją wolę Boga i przekazujemy to, co On każe czynić, czynimy, przekazujemy innym, a oni są w stanie wytrzymać z prawdą. Pomyślcie, taki mały telewizorek, nasza telewizyjka i tu bańdurzy coś ksiądz Natanek, a oni mają tyle bitwy, żeby to wyciąć. Jakie techniki włamań, jak się ćwiczą na nas. A wczoraj wam mówiłem, wy nie zdajecie sobie o tej bitwie cybernetycznej, o bitwie ducha. Do wielu z was, jak jest wychowanych na Tygodniku Powszechnym, na modernizmie, to mówi, że jest demokracja. Mamy prawo. Jakie prawo, dzieci?
Przychodzę i odchodzę trwając. Jestem, który jestem, bez początku i bez końca. Stąd na figurze Boga Ojca na księdze, u nas na placu, macie napis Jam jest. Jam jest. To znaczy to samo. Przychodzę i odchodzę trwając. Nie posiadam niczego, a sam będąc wszystkim posiadam wszystko, niczego nie potrzebując. Tu macie definicję Boga. Teolodzy główkują się, wyszukują słów, by pokazać tym, czym próbują się zajmować. Nie nazywają tego prosto Bogiem. Tu macie już głębszą filozofię, głębszą teologię Boga. Kto to jest Bóg? To jest ten, co przychodzi i odchodzi i trwa. Kto to jest Bóg? Pierwsza definicja. Który jestem bez początku i bez końca. Druga definicja. Przychodzę i odchodzę, trwając. Trzecia definicja. Nie posiadam niczego, bo sam będąc wszystkim, posiadam wszystko, niczego nie potrzebując. Przyjmijcie więc moją sprawiedliwość, mówi Bóg Ojciec z miłością, z jaką przyjęliście moją miłość, bo nie jestem innym Bogiem niż ten, który was kocha. Kochajcie mnie w mojej sprawiedliwości, bo kocha mnie prawdziwie ten, kto kocha mnie w mojej miłości i w mojej sprawiedliwości. Błogosławię Cię i wszystkie moje dzieci. Amen. Czyli, moi drodzy, z tego co widzę, dziś mogę spokojnie powiedzieć, że jutro będzie o 11:00 ostatnia konferencja o Bogu Ojcu, a wieczorem w nagrodę za cierpliwe słuchanie podzielę się analizą pewnych fragmentów z pierwszego tomu naszych orędzi, drugiego. Dzieci, co czytałem? Wydało mi się, że rozumiem. Dziś okazuje się, może coś rozumiałem, ale nic nie wiedziałem. Co Bóg planuje i jak to wszystko dogrywa.
Nam pozostaje tylko wiara, wiara i ślepa ufność. A was pocieszam, choćby co się działo, Bóg do starości was będzie tak samo kochał. To, co dziś słyszeliście z księgi proroka Izajasza.